No i dojechałem z rowerem. Wrocław Główne. Ale tutaj nie zabawiam na długo, bo już za chwilę wsiadam do fury do chłopaków i lecimy do Ustronia. Tutaj wrócę za jakiś czas na nagrywki promujące Pump It Toura, ale o tym opowiem wam następnym razem. Tak myślę. Znajdujemy się dzisiaj w Palenicy, palenica bikepark. Lecimy, lecimy właśnie z Jurkiem. To właśnie tutaj odbędą się zawody, dwudniowe zawody. Drugiego dnia będziemy ścigać się właśnie po tej trasce. Znaczy nie wiem, czy dokładnie po tej trasce, którą teraz jedziemy, bo jeszcze w tym się nie orientuję, ale będziemy się ścigać na pewno. Wow. Na pewno w sobotę będziemy się ścigać po mieście. Wow, warunki pogodowe są dzisiaj straszne. Ale beka. Yo! Wow! Haha. <laughs> Dobra, na skróty lecimy. Lecimy. Pierwszego dnia ścigamy się właśnie po mieście. Zawody Local Downhill City Touru. O, ale te bandy są świetne. Drugiego dnia ścigamy się właśnie tutaj. A jeszcze pierwszego dnia zapomniałem wam powiedzieć, będzie after party właśnie tutaj na górze w Palenicy. Będzie oka- o, będzie okazja coś tutaj wspólnie się spotkać, pogadać, przypić piątkę. No w sumie spoko opcja. Pierwszy raz jadę w życiu tą trasę. Wow. Oj, to jest co z bandy do bandy, aj. Dobra, będę wiedział następnym razem. O! Zajebiste to jest. No, także tak wygląda sytuacja. O, jakiś dropik. Wow. Powiem wam, że się wczuwam tutaj na maksa. Pierwszy dzień, w którym właśnie tutaj jestem. O, okej, okej. Mega.
No jeszcze pewnie interesuje was to, jakie, jaka będzie data tych zawodów. No to to wam wszystko pod, wow, podklejam wam to wszystko tutaj na miniaturce. Ale będą w sierpniu. Będą w sierpniu. Ale w górach się jeszcze spotkamy na pewno. Kurwa, to jest ten drop. No jest straszny, bez kitu. Jak się o nim nie wie, to on jest straszny. Ale dobra, teraz wiem. Objadę tędy. Nie ma co chujrakować pierwszego dnia na deszczu. No jak widzicie, no dirtowy bubu, a nie downhillowy bubu. Nie wiem, gdzie Jurek pojechał. Tutaj jest dużo takich odnóg. Możesz jechać troszeczkę jedną trasą, troszeczkę drugą trasą. Wow! To było sketchy. Tutaj też. No i co? No i wyjechałem do drogi. Dawaj, dawaj, Joras. Mega. Ogólnie śmiesznie z hamulcami w takim deszczu, bo nie łapię od razu.